I witajcie kibice w poniedziałek. Za nami niezwykle ciekawy piłkarski tydzień, w którym działo się bardzo dużo, a niektóre wyniki z pewnością mogły zaskakiwać. Jako pierwszy przychodzi mi do głowy pojedynek w Lidze Mistrzów, w którym to Barcelona zmierzyła się z Liverpoolem. W tym spotkaniu Duma Katalonii trzy do zera ograła The Reds, a mogła nawet i cztery. No, przyznaję, kto by się spodziewał przed tym spotkaniem, że wynik będzie aż taki. Na szczęście dla Liverpoolu ci potrafili podnieść szybko głowę i zwyciężyli w niezwykle dramatycznym spotkaniu z Newcastle trzy do dwóch i dzięki temu dalej biją się o mistrzostwo Premier League. A z kolei na naszym podwórku drużyna Waldemara Fornalika wskoczyła już na drugie miejsce w tabeli dzięki zwycięstwu w Warszawie z Legią zero do jednego. I te trzy spotkania jakoś tak szczególnie utkwiły mi w pamięci, jeżeli chodzi właśnie o miniony tydzień, ale moi drodzy, nie patrzymy już wstecz, bo przed nami nowy tydzień i nowy fantastyczny piłkarski tydzień, który z pewnością przyniesie nam jeszcze więcej emocji. Poznamy finalistów w Lidze Mistrzów i w Lidze Europy. Dowiemy się, która drużyna zwycięży w Premier League. Być może okaże się również, kto triumfuje w Bundeslidze, ale moi drodzy, u nas w Ekstraklasie nic jeszcze nie jest wiadomo. Walka o mistrzostwo i o utrzymanie trwa w najlepsze. Tyle tylko, że niestety Zagłębie Sosnowiec nie gra już w tę grę, które na pewno straciło szansę na utrzymanie właśnie w Ekstraklasie. Także moi drodzy, jak sami widzicie, będzie się działo. W związku z tym zapraszam Was właśnie na zapowiedź najciekawszych meczów tego piłkarskiego tygodnia. A rozpocznijmy od tytułu dzisiejszego odcinka, czyli Liga Mistrzów dla Barcelony, a Chelsea zwycięża w Lidze Europy. Dla rozwiania wątpliwości chodzi tutaj oczywiście o prognozy tego, kto może wygrać w danych rozgrywkach. I tak właśnie patrząc na kursy, jeśli chodzi o zwycięstwo w Lidze Mistrzów, to F C Barcelona jest tutaj faworytem. Na jej zwycięstwo jest kurs jeden czterdzieści pięć. Na ewentualne zwycięstwo The Reds, którzy mierzą się właśnie z Barceloną w półfinale, jest kurs dwadzieścia dwa. W przypadku Tottenhamu wynosi on jedenaście, a jeżeli chodzi o Ajax, który właśnie gra z Tottenhamem i jest na dobrej drodze do awansu do finału, to tutaj na ekipę z Amsterdamu jest kurs cztery. Jeśli natomiast spojrzymy na faworyta do zwycięstwa w Lidze Europy, to po kursach wynika z nich, że Chelsea powinna spotkać się z Arsenalem w finale i ostatecznie to właśnie ekipa The Blues odniesie sukces w tych rozgrywkach. Na ostateczne zwycięstwo kanonierów jest kurs dwa dziewięć, natomiast jeżeli chodzi o Chelsea, to tutaj jest to równa dwójka. I ciekawe, czy tak też będzie dwudziestego dziewiątego maja, kiedy zostanie rozegrany finał Ligi Europy oraz pierwszego czerwca, kiedy to zostanie rozegrany finał Ligi Mistrzów. Moi drodzy, koniecznie dajcie znać w komentarzu, kto według Was zwycięży w Lidze Mistrzów oraz Lidze Europy. A już teraz zapraszam Was na zapowiedź tego fantastycznego piłkarskiego tygodnia. Lecimy! A rozpoczynamy od dzisiejszego dnia, gdzie przynajmniej według mnie odbędą się dwa naprawdę ciekawe spotkania. Pierwsze w Premier League, Manchester City podejmie Leicester. City nie może pozwolić sobie na stratę jakiegokolwiek punktu. Musi teraz wygrać z Leicester i w ostatniej kolejce ograć na wyjeździe Brighton, wówczas to oni triumfują w Premier League. Natomiast drugie dzisiejsze spotkanie, na które też na pewno warto zwrócić uwagę, jest to pojedynek w Serie A, gdzie Milan podejmie Bolonię. Od dłuższego czasu w Milanie nie dzieje się zbyt dobrze, Liga Mistrzów niestety ucieka, ale muszą się obudzić, bo Liga Europy też bardzo się oddala. Jednak w tym spotkaniu z pewnością nie przyjdzie mi to łatwo, bo Bolonia nie przegrała czterech ostatnich spotkań. A początek tego dzisiejszego meczu o dwudziestej trzydzieści. We wtorek czeka nas pierwsze półfinałowe starcie w Lidze Mistrzów. Liverpool podejmie F C Barcelonę i powiem wam tak, że to jest Liga Mistrzów i tutaj wszystko może się udawać. Z jednej strony Barcelona, która prawdopodobnie już jest nawet więcej niż jedną nogą w finale, ale przypomnijmy sobie, jak to wyglądało w dwóch ostatnich edycjach Ligi Mistrzów, kiedy to właśnie Barcelona też po dobrych występach w pierwszych meczach jechała na wyjazdy i tam działy się różne rzeczy, a kibice A S Romy wiedzą o tym najlepiej. Także no cóż, zobaczmy na kursy dwa dwa na Liverpool, trzy dziewięć na remis, trzy dwanaście na Barcelonę. Wszystko tutaj może się stać. A w środę też z pewnością będzie się działo w Lidze Mistrzów, bowiem drugi pojedynek rewanżowy, czyli Ajax podejmie Tottenham. Ajax już wygrał jeden puchar, ogólnie to mają szansę na potrójną koronę. Na pewno nie będzie to łatwo, ale wszystko przecież może się wydarzyć, moi drodzy. Jeżeli chodzi o kursy, popatrzmy: dwa czternaście na Ajax, trzy sześćdziesiąt pięć na remis, trzy trzydzieści pięć na Tottenham. Jeżeli chodzi o ekipę z Amsterdamu, to oni na własnym stadionie w tym sezonie przegrali jedynie z Realem Madryt. Żadna inna ekipa nie była w stanie ich tam pokonać. Czy uda się to Tottenhamowi? Osobiście śmiem w to wątpić, ale wszystko zweryfikuje boisko. Ten mecz, przypominam, w środę o dwudziestej pierwszej. Wtorek, środa Liga Mistrzów, a w czwartek rewanżowe spotkania Ligi Europy, w których, przypomnę, Chelsea zmierzy się z Eintrachtem oraz Valencia podejmie Arsenal. Chelsea po dobrej zaliczce w pierwszym meczu z Eintrachtem, przypomnę, gdzie padł wynik jeden do jednego, tutaj jest zdecydowanym faworytem, na nią kurs jeden trzydzieści osiem, na remis piątkę i na Eintracht siedem osiem. Jeżeli chodzi o drugi mecz, to podobnie na lepszej pozycji jest ekipa z Anglii, choć jeżeli popatrzymy na kursy, to tutaj faworytem wydają się gospodarze, albowiem na Walencję jest kurs jeden dziewięć, trzy osiemdziesiąt pięć na remis, a na zwycięstwo kanonierów trzy siedemdziesiąt pięć. Ku zaskoczeniu, moi drodzy, opuszczamy piątek, przechodzimy do soboty, a tam czekają na nas dwa niezwykle ważne mecze w kontekście utrzymania się w naszej najlepszej lidze świata, czyli polskiej Ekstraklasie. Pierwszym z nich Śląsk Wrocław podejmie Wisłę Płock, a w drugim pojedynku zmierzy się Miedź Legnica z Górnikiem Zabrze. Nie ma co ukrywać, że zdecydowanie w najgorszej sytuacji jest obecnie Śląsk Wrocław, ale pozostałe zespoły muszą grać do samego końca, aby zapewnić sobie to wymarzone utrzymanie. I jestem pewny tego, że wiele może się jeszcze tutaj zmieniać. To jeżeli chodzi o spotkania w grupie spadkowej, natomiast w grupie mistrzowskiej również w sobotę bardzo ciekawy mecz. Cracovia podejmie Lecha Poznań. Jest to pojedynek drużyn, które walczą o puchary, czyli zajęcie czwartego miejsca na koniec rozgrywek. A walczy o to, uwaga, aż pięć zespołów w sumie. Zagłębie Lubin, Jagiellonia, Cracovia, Lech Poznań oraz Pogoń Szczecin.
Co do kursów na to spotkanie, na Krakowie dwa piętnaście, trzy cztery na remis i tak samo trzy cztery na zwycięstwo Lecha Poznań. I moi drodzy, jeszcze zostajemy przy sobotnich spotkaniach i przenosimy się na niemieckie boiska, gdzie Red Bull Leipzig, obecnie trzeci w tabeli, podejmie Bayern Monachium, czyli lidera właśnie Bundesligi. Tutaj na zwycięstwo gospodarzy kurs cztery i pół, w przypadku remisu cztery piętnaście, na zwycięstwo ekipy z Monachium jeden siedemdziesiąt trzy, ale w tym spotkaniu najważniejsze jest to, że w przypadku zwycięstwa Bayernu to oni wygrywają podwójnie. Nie dość, że wygrywają spotkanie, to zostają jeszcze mistrzem Niemiec. I moi drodzy, przed nami ostatni dzień tygodnia, czyli niedziela, a w niedzielę nie odpoczywamy, a śledzimy to, co dzieje się na boiskach, szczególnie polskich i angielskich. Zacznijmy od tych polskich, gdzie odbędą się trzy spotkania trzech pierwszych drużyn z tabeli. O trzynastej Piast Gliwice podejmie Jagiellonię, tutaj faworytem oczywiście ekipa z Gliwic, jeden osiemdziesiąt pięć na ich zwycięstwo. O piętnastej trzydzieści Legia Warszawa podejmie Pogoń Szczecin. Tutaj również gospodarze faworytem w przypadku ich zwycięstwa jeden siedem, na remis trzy osiem, na zwycięstwo Pogoni cztery dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast o godzinie osiemnastej Lechia Gdańsk podejmie Zagłębie Lubin i tutaj po raz trzeci z rzędu faworytem są gospodarze, jeden dziewięćdziesiąt dwa na ekipę właśnie z Gdańska, trzy cztery na remis i cztery dwa na zwycięstwo ekipy z Lubina. W Lidze Polskiej jeszcze będzie granie, ale nie będzie go już więcej w Lidze Angielskiej, bo w niedzielę o szesnastej wystartuje ostatnia kolejka tego sezonu Premier League. I nie będę tutaj Krzysztofem Kolumbem, nie odkryję Ameryki, bo dwa najważniejsze spotkania to zdecydowanie Brighton kontra Manchester City oraz Liverpool kontra Wolverhampton. W obu przypadkach faworyci są zdecydowani. W pierwszym meczu nie ma innej możliwości, Manchester City musi to wygrać. W drugim meczu również nie ma innej możliwości, The Reds muszą wygrać swoje spotkanie. Pytanie tylko, czy Brighton, które już utrzymało się w Premier League, jest w stanie sprawić wielką sensację i urwać jakieś punkty Manchesterowi City? Na to z pewnością będą liczyć wszyscy fani Liverpoolu, a nawet ci, którzy po prostu nie kibicują City. I moi drodzy, na dziś to by było wszystko. Dziękuję serdecznie. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, doskonale wiecie, co zrobić. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału i standardowo dajcie znać w komentarzu, na jakie mecze Wy najbardziej czekacie oraz kto wygra Ligę Mistrzów, Ligę Europy i kto zostanie mistrzem Anglii. Na dziś to wszystko. Wam życzę szczęścia i widzimy się w kolejny poniedziałek. Do zobaczenia!